Jeżeli znajdziesz się w Paryżu i przekroczysz mostem Sekwanę na wysokości katedry Notre Dame i złapie cię deszcz, będziesz chciał się schronić i trafisz do najbliższej restauracji, to duża szansa, że znajdziesz tam plakaty, zdjęcia z autentycznymi autografami gwiazd filmowych, takich jak Brigitte Bardot, Alain Delon, Catherine Deneuve, Dustin Hoffman, Michael Douglas, Clint Eastwood, Roger Moore i wielu, wielu innych.
Jesteśmy pod jedną z najbardziej sławnych księgarni, na pewno w Paryżu, a nie wiem czy nie w Europie. I to miejsce było wykorzystane do wielu filmów. Wcześniej tutaj bywał Ernest, Ernest Hemingway czy inni znani ludzie. A jeśli chodzi o filmowców, którzy wykorzystali ten, to miejsce, to do utraty tchu Jean-Luc Godard. Belmondo tutaj się przemieszcza w okolicach, wyraźnie widać, że z tyłu ma za plecami właśnie tą księgarnię. No i trzeba wspomnieć o takim filmie, kontynuacji innego filmu Przed zachodem słońca. To jest kontynuacja filmu, który był zatytułowany Przed wschodem słońca.
In twenty years, and you're married. Only your marriage doesn't have that same energy that it used to have. You start to think about all those guys you've met in your life and what might have happened if you picked up with one of them.
Let me get my bag.
Nine years ago, two strangers met by chance and spent a night in Vienna that ended before sunrise.
Akcja działa się w Wiedniu, para natyka się na siebie w pocio- pociągu, no i spędza ze sobą e, kilka godzin. Gdzieś ich się drogi rozchodzą po wielu, wielu latach właśnie tutaj, w tej księgarni e, filmowy Jesse e, ma prezentację swojej książki, na której pojawia się właśnie ta dawna znajoma sprzed wielu lat z Wiednia.
They are about to meet for the first time since.
Hi.
Hello.
I, <laughs> I can't believe you're here.
Well, I live here in Paris.
I've wanted to talk to you for so long, you know, that now...
<laughs> Yeah, me too. How long do we have? twenty minutes and thirty seconds? Let's go.
No, we've got, <laughs> no, we got more than that.
I za, zapowiada się taki troszeczkę braz, brazylijski tasiemiec. E, ci, którzy ten film polubili, no to będą mieli frajdę, no, że będą mogli oglądać kolejne odcinki.
Greta Garbo i John Gilbert, pierwsza para celebrytów hollywoodzkich. Także można znaleźć takie perełki właśnie tutaj w tej Shakespeare and Company Bookstore. Ileż takich par później było w historii kina. Takich, które fascynowały szeroką publiczność. Fani danych aktorów żyli życiem tych aktorów. W obecnych czasach takich wszechobecnych remontów ciągle mierzę się z taką sytuacją, gdzie jadę obejrzeć jakieś miejsce, jakiś kościół i natrafiam, kościół czy jakiś obiekt, natrafiam na remont. Tutaj w tym przypadku kościoła Saint-Sulpice również. Nie można tam ani wejść do środka, ani nawet zbliżyć się do kościoła, jest ogrodzony. Tego nie widać, bo akurat tutaj pod, na, przed kościołem na placu zorganizowano taki e, kiermasz staroci. Właśnie też za, za, się zaopatrzyłem tutaj w taką gazetę z tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku, która mi też posłuży e, do, przy komentarzach do jednego z filmów. Ważna scena w filmie Kod Da Vinci.
Gdzie Silas, ten taki antagonista e, Toma Hanksa, głównego bohatera, e, szuka właśnie tej linii róży. E, no uważam, że Kod Da Vinci to jest jeden z głupszych filmów, jakie widziałem w swoim życiu, i sam pomysł na, e, na ten scenariusz uważam za szczególnie e, głupi. Innego słowa jakoś nie, nie, nie potrafię szybko znaleźć. Stąd też no, nie będę się rozwodził za dużo. Czuję się zwolniony tutaj z dalszych komentarzy odnośnie tego filmu.
A gdybyś się zabłąkał w okolice kościoła Saint-Sulpice, to kieruj się Rue de Canet. Znajdziesz naleśnikarnię, gdzie właścicielem jest przemiła pani Kasia i gdzie serwowane są po prostu bajecznie smaczne naleśniki. A w niedzielę może spotkać tam nawet samą Catherine Deneuve, która wpada właśnie tam coś zjeść.
Czy ja dobrze podsłuchałem, że, że Catherine Deneuve też się tutaj u was stołuje?
Tak.
Nie, no po prostu nie chce mi się wierzyć.
Każdą niedzielę, u mnie nie.
To jest taka, to już w tej chwili jest taka starsza, elegancka pani, prawda?
Gwiazda kina francuskiego.
Tak, tak, ale czy Catherine Deneuve mieszka gdzieś tutaj w, w tej... Tak? Czy ten kwartał Paryża należy do dzielnicy łacińskiej? On się tego?
To już nie, to jest Saint-Germain.
To już nie. Saint-Germain. Chciałbym tutaj Państwu pokazać kolejne filmowe miejsce w Paryżu. Hotel Ritz. No, hotel renomowany, sławny, jeden z najdroższych. No cóż, miejsce, gdzie zatrzymują się sławy filmowe i miejsce, gdzie kręci się filmy. Na przykład tutaj zatrzymała się Amanda z filmu Diabeł ubiera się u Prady. Dawno już e, nie robiłem żadnego quizu, więc chciałbym nadrobić to i zadaję Państwu pytanie. Na jakim filmie, znanym filmie, pewna pani do tej oto fontanny wrzuca telefon komórkowy?
Jesteśmy nad Sekwaną. Most Bir Hakim. Nazwa wzięła się od jakiegoś afrykańskiego miasta, czy miejscowości, czy miejsca, gdzie stoczono bitwę. Jak ten czas szybko biegnie. dwa tysiące dziesiąty, Incepcja, premiera Incepcji. Już dziesięć lat upłynęło, nie wiadomo kiedy.
There's one thing you should know about me. I specialize in a very specific type of security. Subconscious security.
You're talking about dreams?
Reżyser Christopher Nolan. E, film Incepcja był zdobywcą czterech Oscarów. Dźwięk, montaż, efekty specjalne, a reżyseria? Chyba z tym ostatnim się pomyliłem, ale na pewno cztery Oscary.
Mister Cobb has a job offer he would like to discuss with you.
Like a work placement?
Not exactly.
We create the world of the dream. We bring the subject into that dream, and they fill it with their secrets.
Then you break in and steal it.
Well, it's not strictly speaking legal. It's called Inception.
Młody architekt, bo tak się nazywała ta osoba, która zajmowała się projektowaniem e, jakiejś tam czasoprzestrzeni i e, kreowała jakąś taką wirtualną rzeczywistość. Ariadna. Ariadna, czyli imię też, e, które nam się kojarzy z mitami greckimi, z mitem greckim, konkretnie tą Ariadną, która dała nić, żeby wyprowadzić z, labirin- z labiryntu Minotaura.
Very impressive.
Jak to można było wykorzystać? Efekt lustra. Czy nie zdarza się wam czasami, nie zdarzało wam się, że byliście gdzieś w wesołym miasteczku, gdzie był gabinet luster i gdzie był ten efekt właśnie spowodowany, gdzie lustra powodowały taką e, głębię?
Kto pracował w tej restauracji i co się tam wydarzyło, jakie sceny rozegrały się na tym pięknym moście, opowiem w dwóch kolejnych nowych filmach. A tymczasem mówię Paryżowi do zobaczenia. Paryż jest to miejsce, do którego się wraca.